Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, z tej strony Atos i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze, który podałem IP na Discordzie, więc jeśli chcecie tutaj dojść, to musicie wejść na mojego Discorda firmowego, który link jest w opisie. Cześć Legacy i oczywiście gram z Legacy, to jego serwer. I tak, możecie tu wbić pod warunkiem, że wejdziecie na mojego Discorda i stamtąd przeczytacie IP, taki myk. I tak, to jest serwer PvP, pozdro. I tak, takie są zasady. Admin ma zawsze rację, a jeśli nie ma, to patrz punkt pierwszy, czyli w skrócie ma zawsze rację. Z cheatów dozwolony jest tylko X-ray, czyli możemy używać tu X-ray'a, ale tylko X-ray'a, żadnego tam anty-knockbacka, ani killaury. Na spawnie nie ma PvP, to znaczy jest włączony PvP, ale się tutaj nie bijemy, bo jeśli będziemy się tu bić, no to wiadomo, banik na chwilę albo na zawsze. Zależy jak będziemy to przestrzegać, a jak nie. No i tak, kto nie przestrzega regulaminu, ban i zakaz spamu ani przekleństw. No i na razie zasad byłoby na tyle, może coś tam jeszcze dodamy. Zasady parkour, tak, to jest parkour, który ja i Legacy budowaliśmy. Oczywiście jesteśmy na survivalu. Tak, inne informacje. To zapraszamy na Discorda, oczywiście to jest Snox, czyli Legacy, i Spitfire, czyli ja. I waluta serwera to jest D-Sticks. I to jest crafting. D blok diamentu, czyli cały crafting w blokach diamentu. Trochę drogie, ale za to jest jakaś tam waluta. Z tej waluty na razie można stworzyć tylko elytrę. Jak na razie, a może później coś jeszcze się stworzy. Tak więc zaczynamy. W sumie ja zaczynam. Mam przygotowanego X-ray'a. Jest parkour, na końcu jest skrzyneczka z prezentem, więc jeśli byście chcieli zacząć od razu, to macie tam. Możecie przejść i zbudować. Przejść, zabrać itemki i zbudować. A na razie ja idę w tą stronę. Oczywiście tu prawie nie, w sumie tu nie ma żadnych zasad, oprócz tych, co przeczytałem, więc możecie tu bić, okradać, są set home'y. Nie wiem właśnie, czy tylko dla opów, czy bez opa, nie sprawdzałem tego jeszcze niestety. Jedzonko to trzeba wziąć, ale możecie tu bić, okradać, sojusze nawiązywać. Oj.
A, dobra. No i takie coś. No kurde, nie mogę trafić tego kurczaka. No, co za kurczak. Dobra. Najpierw może jednak mieczyk sobie zrobię, chociaż że drewniany. To w zupełności początek. I tak. Właśnie, napiszcie mi w komentarzach, bo zanim zacząłem nagrywać tutaj, to jeszcze nagrałem dwa odcinki, w sumie prawie nic tam się nie dzieje, na poprzednim serwerze LEGACY'ego. To napiszcie mi w odcinkach, czy mam wrzucić je jako dodatkowe, czy je usunąć i tylko to prowadzić. Niestety skina tutaj nie ma, ale może kiedyś się znajdzie na to plugin albo coś w tym stylu. Dobra. To robimy. Potrzebny jest kilof i jak kilof, to potrzebny jest też kamień. Kamień jest tu do góry, więc idziemy po kamień. Trzeba uważać, żeby nikt tutaj nas nie zabił. I tak, ten odcinek nagrywam przed wyjazdem, czyli jak go oglądacie, już jestem na wyjeździe. I coś się tu stanęło. Aha, lagi, super. <laughs> Dobra, właśnie Legacy napisał, że zaraz spadnie na parkurze, bo tak dużo skacze i spada. No ale dobra. Zaczynamy od początku normalnie, więc trzeba taki mały hardcore tylko na serwerze. Na szczęście jest tu X-Ray. Jeszcze nie będę go na razie używał. To jest taka słaba wersja w sumie X-Ray'a, bo to jest texture pack X-Ray, ale zawsze coś. Nie instalowałem pełnego, bo nie wiem, czy nawet jest. A jeśli nawet jest, to to jeszcze na innych serwerach będę przecież grał i tak nie za bardzo chcę, żeby mi przeszkadzał. A najwyżej mogę odinstalować go, jak będę grał na innych serwerach. Dobra. Jedzonko muszę tu zebrać, żeby się najeść w przyszłości. Dobra. Dobra, to idę sobie gdzieś. Tam jest węgiel, dobra. Węgiel się też na pewno przyda. Ale wiem, co się przyda jeszcze bardziej. Na pewno przyda się jeszcze drewno. Drewno się bardzo dobrze przyda. Bardzo mocno. I bym potrzebował sadzonki, bo tam gdzie pójdę, to nie wiem, czy będą sadzonki. Dobra, jedna jest, to jeszcze jedna i mogę uciekać. Dobra, uciekniemy trochę od tego spawnu. Dobra. I tak.
Po odcinku będę jeszcze trochę podróżował. Tam jest świnka, to od razu pójdę też do świnki. Po odcinku będę też trochę podróżował, żebyście mnie nie śledzili na odcinku, że pójdziecie tam w tą samą stronę, gdzie ja na odcinku, więc ten. Więc jakby co, to ten. Nie radzę śledzić mnie na odcinku, bo po odcinku zmienię trop, zmienię kierunek wyprawy i już mnie za bardzo nie zobaczycie. Chyba że akurat taki farcik będzie, że nie spotkacie, ale wtedy to mogę już mieć jak zbroję. No ale się zobaczy. Dobra. Krówki na pewno. O, to Legacy też już zaczyna wyprawę. Dobra. Jeszcze jedną krówkę tu gdzieś. O, tu jest jeszcze jedna krówka. Jeszcze jedna, dobra. I tak, mam trochę jedzonka. I tak. Kurczaka jeszcze mogę tu wziąć. I dobra, jeszcze tu jednego. No. Dobra. Zebrałem? Zebrałem, dobra. Dobra, idziemy. Na pewno kurczaki się przydadzą, nie powiem. By trzeba znaleźć jakąś jaskinię. W sumie jak mam X-ray'a, to nie potrzeba jaskini. Ale bym na pewno potrzebował kamienia, żeby zrobić piecyk i takie podobne. Dobra, tu jest kamień. Wydawało mi się, czy widziałem świnkę gdzieś tu. Nie, wydawało. Tam jest jaskinia, to dobrze. Dobra, potrzebuję trochę kamienia, żeby zrobić piecyk. Dobra, trochę mam. Getting new bridge, dobra. Powoli mnie już Legacy goni. Jeśli nawet nie przegonił. Ale dobra. Na razie jestem tu sam w sojuszu moim. Ale to mi na razie nie przeszkadza. Dobra, tam jest świnka. A ja idę po węgiel, bo węgiel się też przyda. Węgiel mój, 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 mój. Dobra. Węgiel tu jest mój. I teraz próbujemy coś takiego. O, właśnie o tym mówię. A to stoi. Na... Okej. Już chciałem powiedzieć nie, ale się powstrzymałem. No coś mi się wydaje, że jest gdzieś tu blisko i by mnie zaatakował, a tego bym nie chciał. Dobra, tu jest jeszcze węgiel. To bym musiał jedzonko sobie zaraz tutaj ugotować, usmażyć. Okej. To jeszcze tu węgiel trochę zbiorę, węgla trochę zbiorę.
I tak, tu postawię crafting table, tu postawię piecyk, piecyk na to, węgiel tu, to tu. Dobra. I wykopujemy dalej. Ok, potrzebujemy trochę węgla na pewno. Dobra, to to jeszcze tu wykopię, tu wykopię. Dobra, i czy gdzieś tutaj blisko są co? Jest żelazo albo coś w tym stylu. Dobra. Patrzymy. Nie jest za dobry ten X-ray, ale przynajmniej coś jest. Dobra, tutaj jest jeszcze węgiel. To węgiel się akurat przyda i widzę, że tam po lewej jest żelazo. No to idziemy po żelazo. Dobra, jest już ciemniej, to jest lepiej. Dobra, idziemy po te żelazo. Gdzieś tu bliżej. Aha, jaskinia się znalazła. Dobra, to będzie nawet szybciej nawet. Nawet szybciej. Tu. Tu jest żelazo, to ja poproszę żelazo. Dobra, żelazo jest tutaj już moje. Miejmy nadzieję, że zombiak ani nic innego mi tutaj nie wyskoczy. Bo jakby co, to jest ciemno. Tylko że X-ray mi tu rozjaśnia to. To mnie bardzo nawet cieszy. Dobra, niszczymy, niszczymy, raczej wykopujemy. I idziemy dalej tam do większej gromadki tego żelaza. Ok, tu jest jeszcze duża gromadka, to zabieramy sobie. Ok, to tu bierzemy, tu bierzemy, tu bierzemy i tu bierzemy. Tak jest, dobra. A właśnie, by trzeba jeszcze otworzyć dla was serwer jaci, ale bym zapomniał. Whitelist off. Przepraszam bardzo. Kurde, ale ja jestem gapa. Nie sądziłem, że ten whitelista była włączona. Przepraszam. No ale już jest wyłączona, więc możecie już wbijać. Oczywiście jak ten odcinek widzicie, to już dawno jest już wyłączona, ale zapraszam bardzo serdecznie. W sumie na Discordzie to już dałem dawno, więc możecie chyba nawet wcześniej. Dobra. W sumie to jak ja wyjeżdżam na wyjazd, to wy możecie mnie przegonić tutaj, kurde. Tego nie sądziłem o tym. Nie sądziłem. Kurde, dużo mobów. Tam do góry jakieś są? Nie. Dobra, ale diaksów tu nie widzę. Chyba będę musiał jeszcze bardziej na dół, żeby zobaczyć diaksy. Dobra. Węgiel. Aha, bo jeszcze się tu pojawia i tam na dole złoto. Aha, to wszystko. Dobra.
Ja będę tym pustelnikiem. Nie będę miał stałej bazy, tylko takie przyczółki. Tak jak tam do góry. I zaraz będę musiał wyjść, bo zaraz jedzonko mi padnie. Zaraz będę strasznie głodny. Dobra. Wykopujemy, wykopujemy, bo potrzebuję. O, ale lagi małe. Dobra. Dobra, to tutaj to. Zabieramy, zabieramy. Się bardzo przyda. Dobra. A tutaj zabieramy, zabieramy, wykopujemy. Czy ja widzę tam mob spawner? Nie, pewnie tam lawa jest. Bo się palił jeden. Aha, dobra. No to już musimy wychodzić niestety. Nie to. Dobra, gdzie tu jest wyjście? Tu jest wyjście. Tak? No hop. Dobra, tu jest wyjście. Gdzie tu jest wyjście? A, tu jest. Tu jest wyjście i do góry. Dobra. To idziemy na górę. Aha, tam nietoperek jest. Tak, do góry jeszcze. Ale prawie tu nic nie widać. Dobra, jest dzień. Aha, ciągle będzie dzień, bo tak zostało ustawione. Dobra, X-rayka wyłączamy. Tak jest. Na razie wyłączamy X-rayka. A na razie nam nie jest on potrzebny. Dobra. Zjemy sobie jedzonko. I przepalimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Pięć czego? Pięć żelaza. Pięć żelaza. I bym musiał stworzyć jeszcze jeden piecyk. Kurczę, dzwonią do mnie, ale nie mogę niestety odebrać na odcinku. Dobra. Dwa żelaza. Dobra, czekamy na trzecie. No, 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 no. Dobra, jest. Jeszcze jedno. W sumie jeszcze dwa. Hop. I jeszcze jedno. I jak się robiło piec hutniczy teraz?
Węgiel i surowce, jedzenie w craftingu, pokaż na odcinku. Co? Węgiel i surowce w craftingu, pokaż na odcinku. Ja. Dobra, nie wiem, o co chodzi, więc napiszę mu znak zapytania. Dobra. <clears throat> Bym potrzebował jeszcze raz, dwa, trzy. Sy. Okej. No, tu jest jaskinia. Czy coś tam w jaskini jest? Wyjście. Dobra. <laughs> Hopsa, hopsa, hops. Dobra, tu jest moje. To tu sobie wejdziemy. I poczekamy sobie tu, ok. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, jak to się robiło. Ok, i tutaj jeszcze raz. Dobra. Chyba tak to się robiło. Zaraz będę miał piec hutniczy. Dobra, to piec hutniczy sobie postawię tu. Jak się robiło jeszcze wędzarkę? Kurde, zapomniałem. A nie, już pamiętam. Wędzarkę akurat robiło się łatwo. A nie, bo mam tu jeden. No, weź to. Dobra. I tak się robiło wędzarkę, nie? Tak, dokładnie, dobrze pamiętam. A, coś mi tu Stonks napisał. Węgiel plus ruda, jedzenie daje przepalone. W craftingu. Co? To ja tu się męczę, tu można robić... No... Naprawdę? A ja się bawię tu z piecykami? Ja cię! Nie ł, tylko ło. Magia. Ja cię. A ja się bawię tutaj. Ja cię. Dobra. Ale nie, w sumie. Czekaj, czekaj, czekaj. To drogie jest. Nie, to ja dobrze zrobiłem, bo to strasznie drogie jest. Jeden węgiel, jedna rzecz. Nie, to drogie jest bardzo. W sumie. Teraz jak na to patrzę, to strasznie drogie. To dobrze jednak, że zrobiłem ten piec hutniczy.
Jak ktoś jest bardzo bogaty, to może to robić, ale ja jeszcze jestem biedny. Ale jak chcecie, to możecie coś takiego robić. Kurde, jaka magia. Dobra. I wędzarka jeszcze tutaj idzie do mnie. Może być połowa. Okej. Jest pięknie, ładnie, super. Dobra, to uporządkujemy tutaj sobie trochę. Tu jedzonko idzie, to idzie tutaj, to idzie tutaj, to idzie tu. To może zostać tu, to idzie tu, to idzie tu. Dobra. To idzie, no to mogę zabrać przecież. Dobra. I tutaj sobie zrobimy żelazny kilofek. Tak jest. Isn't it Iron Pig? Dobra. I zaraz sobie zejdziemy na dół, na dół. Przy okazji zabierzemy sobie to. Tylko najpierw bym musiał ściąć trochę drzewa, żebym miał drewno na dole. Na dole, na dole. Dobra. To tak, tutaj idzie tu. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, tego konkretnego momentu, to napiszcie w komentarzach X, Y, Z. W komentarzach, jeśli dotrwaliście do tego momentu, X, Y, Z napiszcie. Aha, Legacy chce się tepnąć. T, P, A, C, C. Chodź. Witaj. Właśnie, ja sobie tu set home'a ustawię. Mam 18, to wystarczy w sumie. Sobie tu ustawię set home'a. Set home. Dobra. To mogę zabrać, to mogę zabrać, to mogę też zabrać. I w sumie to zabiorę, to zabiorę, to zabiorę i to zabiorę. Dobra. Jest wszystko ładnie, pięknie. Tu sobie poukładam. I Dircior idzie tam. Co tam robi Legacy? Dobra. I w następnym odcinku idziemy szukać diaksów. Więc trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Bajo, do zobaczenia na serwerze. Pa, pa.